Cześć, zapraszam Cię do ćwiczenia, które pomoże Ci wrócić do swojej mocy, do swojej sprawczości. Dlatego jeśli masz chwilę, to usiądź wygodnie, zamknij oczy i zastanów się, kto wyrządził Ci krzywdę i nigdy Cię za to nie przeprosił. Zobacz, czy przychodzi jakaś osoba, czy, coś, czy ktoś się pojawia. Jeśli tak, to zobacz, kto to. I uświadom sobie, że możesz nie, nigdy się nie doczekać tych przeprosin. Pora stanąć w swojej mocy i wyjść z roli ofiary. Jeśli widzisz tę osobę już oczami wyobraźni, to powiedz do niej, stając naprzeciwko niej: odbieram Ci całą moją moc, którą przy Tobie zostawiłam, zostawiłem. Całą moją moc, która wraca do mnie. A moc, którą ja Tobie odebrałam, odebrałem, wraca do Ciebie. Uświadamiam sobie płynącą z tego doświadczenia lekcję i akceptuję ją. I to, czego mnie nauczyła. Mam nadzieję, że pomogło Ci to krótkie ćwiczenie, aby rozeznać się w tym, gdzie i komu oddałeś swoją moc, oddałaś swoją moc. I czujesz teraz większą ulgę. A jeśli to ćwiczenie jest dla Ciebie za mało intensywne i nie czujesz odpowiednich rezultatów, to zapraszam Cię do powtórzenia tego ćwiczenia do momentu, w którym nie poczujesz ulgi związanej z tą krzywdą. Jeśli natomiast jest to dla Ciebie zbyt trudne, to zapraszam na sesje indywidualne, w których pomogę Ci przejść przez ten proces i powrócić do swojej mocy, do swojej sprawczości, do swojego życia. Pozdrawiam. Kinga Witczak, terapeutka, trenerka holistyczna i praktyk sesji Access Bars.